Witajcie kochani. Jestem dzisiaj turbo podekscytowana, bo jedziemy do miasta, które od zawsze było moim wielkim marzeniem, bo jedziemy do San Francisco. Nie mogę się już doczekać, aż zobaczymy te domki i ten most i te plaże i te uliczki i będziemy mogli parkować samochody w miejscach, gdzie się nie da ich zaparkować, bo jest tak stromo. I nie mogę się doczekać, aż poznam Beatę, która w San Francisco mieszka już 6 lat i pokaże nam swoje miasto. Beata, bardzo się cieszę, że udało nam się spotkać w ten sposób. Nie mogę się doczekać, aż pokażesz nam San Francisco. Co jest najfajniejszego twoim zdaniem w San Francisco?
O rany, nie wiem, chyba wszystko. Ja w ogóle kocham to miasto. To jest moje ulubione miasto. Niby jest małe, ale idziemy w jakieś inne miejsce i zawsze coś nowego odkrywamy.
Jak możemy się przygotować? Bo widzę, że ubrałam się podobnie do ciebie, to znaczy, że pewnie trafiłam trochę pod pogodę.
Jest to takie miejsce dosyć dziwne, jest ono bardzo jedyne takie tutaj w całej Kalifornii, gdzie jest klimatów mamy tutaj mnóstwo, w zależności od tego, gdzie jesteśmy. Czyli możemy na przykład być, w jednej dzielnicy może być jesień, w drugiej może być lato. Warto się ubrać tak na cebulkę. No może być mgła, bardzo często się pojawia, zwłaszcza po bardzo gorących dniach, wtedy ocean zaczyna parować i miasto też jest na wzgórzach położone, więc te wiatry, one tam jakoś hulają pomiędzy tymi skrzyżowaniami. Słońce też jest dosyć ostre około godziny 12. Kilkanaście razy gdzieś czytałam mocniejsze niż w Polsce, więc warto nałożyć dużo jakichś kremów z filtrem i mieć kapelusz, czapkę ze sobą.
A jak będziemy się poruszać? Czy to będą te legendarne tramwaje?
Można kupić, tu jest taki tygodniowy jakby pass, to jest później bilet, który można używać na wszystko. I on też jest dobry na tą kolejkę cable car. Naprawdę fajne przeżycie, czasami tylko po prostu trzeba wskoczyć na nią z ulicy, tylko trzeba dać znać temu tramwajarzowi, że wskakujemy i on wtedy się troszkę tak zatrzymuje, ale nie całkiem i można sobie na przykład wskoczyć na tą kolejkę.
Czyli to dalej działa tak jak w dobrych amerykańskich starych filmach.
Tak, zgadza się. Tak, jeśli nie ma po prostu dużo osób tam, to warto tak zrobić. I można oczywiście stanąć na tym stopniu, nie trzeba siadać w środku, można stanąć, trzymać się jedną ręką, a drugą troszkę wychylić.
Czy my będziemy właśnie tym tramwajem się poruszać, tą kolejką, czy jednak będziemy chodzić pieszo?
Można kolejką oczywiście też gdzieś tam sobie podjechać, ale ona ma ograniczone jakby trasy, więc pieszo na pewno i polecałabym sobie wynająć któryś z tutaj miejskich rowerów elektrycznych. Dystanse w San Francisco nie są aż tak duże, bo jednak jest ograniczone ono z trzech stron przez wodę. Zajmuje około autobusem z jednego punktu do drugiego przejazd około 40 minut może.
Proszę, prowadź, co będziemy oglądać?
Więc zaczniemy naszą podróż z Pier 39 i tam jest po prostu takie Eldorado dla turystów, dużo restauracji, sklepów z pamiątkami.
Z tyłu za mną ten dźwięk taki, co słychać. To są Sea Lions, które wypoczywają sobie tam.
One tam się wylegują właśnie w tej Pier 39, bardzo popularne miejsce.
W sensie tak sobie na plaży, tak sobie leżą na plaży?
One mają takie platformy zbudowane i one tak, na dziko.
Ale na dziko.
One są na dziko i one tam przesiadują, ponieważ głębiej na przykład, jeśli się pójdzie w zatokę albo w ocean, między innymi pod Golden Gate Bridge, pływa dosyć dużo rekinów.
Co możemy dobrego tam zjeść? Co jest takie typowe dla San Francisco?
Więc tam możemy zjeść clam chowder, czyli to by było, teraz mnie zabił, nie powiem, jak jest po polsku, ale
Małże zupa, taki krem?
tak, taki krem to by był i on jest podawany często w chlebie. Warto też zjeść jakąś kanapkę na przykład, też właśnie tam z jakąś rybą. Idziemy tam stamtąd sobie na ten cable car, idziemy na górę. Możemy zobaczyć najbardziej krętą ulicę, nie wiem, czy chyba na świecie, nazywa się Lombard Street. Żeby zobaczyć tą Lombard Street, to trzeba zejść na dół, bo tak z góry to jej nie widać. <laughs> Więc trzeba zejść na dół i spojrzeć w górę, to wtedy widać właśnie tą całą krętą ulicę.
Czy te charakterystyczne właśnie domy dla San Francisco, które są wszędzie, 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 one są, trzeba ich specjalnie szukać, czy one rzeczywiście są na każdej ulicy, w każdej dzielnicy i tak jak widzimy San Francisco w przewodnikach z tymi domkami z pełnej chaty, to jest prawdziwe San Francisco, czy to jest tylko to pocztówkowe San Francisco?
To jest to prawdziwe San Francisco. Bez problemu można zobaczyć te domki, nie trzeba jakoś szczególnie ich szukać, one po prostu są wszędzie.
Gdzie idziemy dalej?
Możemy zjechać później kolejką niżej na California Street i przejeżdżamy wtedy przez chińską dzielnicę, która jest bardzo super.
Ja jestem teraz na Grand Street, to jest taka ulica bardziej turystyczna. Zwykle jest tutaj bardzo dużo turystów, sklepy z pamiątkami są otwarte, restauracje, no ale teraz jest wszystko pozamykane. Możemy zobaczyć, że z tyłu za mną jest Sacramento ulica i pod spodem też jest napisane to po chińsku.
Asia, kupiłabym ci piżamę, ale jest zamknięte i nie mogę.
Możemy się przejść później do tej właśnie North Beach, która jest połączona zaraz jedną ulicą, przebiega ulica Broadway i tą ulicą przekroczymy i jesteśmy we Włoszech. I widać różnicę, bo Chinatown oczywiście mają te lampiony wystawione i jest dużo czerwonego koloru, a przechodzimy przez ulicę i pizzerie, piekarnie włoskie, starsze sklepy i restauracje to jednak w North Beach, one tam właśnie w tej dzielnicy włoskiej są jedne z najstarszych. To troszkę też widać po wystroju i takim ma się takie wyczucie, że jakby się jest w innym miejscu, takie troszkę europejskim, ale może tak 20 lat temu, ja mam zawsze wrażenie. Broadway Street, taka interesująca ciekawostka, kiedyś była taką ulicą stripteaserską. Jest tam dużo barów ze stripteasem, cały czas one tam są. I przejdziemy do tem Columbus, właśnie to jest bardzo przyjemna, dużo restauracji. Jedną taką restauracją, którą polecam, jest The Stinkingrose, czyli śmierdząca róża. Oni serwują wszystko z czosnkiem, czyli cokolwiek zamówimy, głównie to są pizze, ale też takie właśnie włoska kuchnia, makarony, ale wszystko jest właśnie podane z dużą ilością czosnku, więc tam warto na pewno się wybrać.
To musi być przyjemne miejsce na randkę na przykład.
Tak, na randkę tak. Bardzo popularne.
No to wypiliśmy kawkę u Włochów, to gdzie idziemy dalej?
I lądujemy wtedy na Washington Square. I tam warto na pewno się zatrzymać. Jest to taki skwerek z trawą, z drzewami, nad którym góruje kościół świętego Piotra i Pawła. I tam wzięła ślub Marilyn, tak słyszałam, że wzięła ślub, teraz ktoś mnie poprawił kiedyś, że tylko zrobiła zdjęcia. Marilyn Monroe wzięła tam ślub z Joe DiMaggio. Na tym skwerku jest tak, widać właśnie tak, jak zróżnicowane jest San Francisco, bo mamy gdzieś po jednej stronie na ławce siedzą gdzieś chińscy starsi panowie, czytają gazetę, gdzieś tam sobie siedzą na kocyku jakaś parka z pizzą, w innym miejscu mamy bezdomnych wylegujących się na ławkach, a gdzieś tam jeszcze ktoś robi jogę.
Chodząc po North Beach trzeba się przygotować na to, że dostanie się zadyszki, więc trzeba się wygodnie ubrać. Są tutaj jedne z największych wzniesień w całym San Francisco, ale dzięki temu też mamy najpiękniejsze widoki.
Idziemy na samą górę, na tą Coittower i idziemy tą ulicą Montgomery i dochodzimy do tak zwanych Filbertstairs.
Wiesz, że dużo będziesz chodzić po schodach, jeśli schody mają swoje imiona.
Tak, tak.
I po drodze mijamy różne piękne domki, ogrody zrobione przez mieszkańców, bardzo klimatyczne miejsce. Schodzimy na sam dół, jest Greenwich. I tam są kolejne schody, nimi idziemy na samą górę. Po drodze mijamy przepiękne ogrody, po prostu fantastyczne, z różami, z po prostu ogrom roślinności.
Dobra, odnoszę wrażenie, że nasza wycieczka po San Francisco składa się z wchodzenia po schodach i schodzenia po schodach i wchodzenia i schodzenia i wchodzenia. Czy trzeba mieć mega kondycję, żeby zrobić tą trasę?
Jeśli chcemy tą trasę zrobić, to tak, w North Beach tak, nie unikniemy niestety wzgórz.
No czego się nie zrobi dla dobrej foteczki na Instagrama.
Tak, kondycję trzeba mieć, no, ale jest bardzo dobry transport publiczny, więc jeśli ktoś nie chce, no to nie musi tam chodzić i nie, może jakąś inną opcję mieć.
Dobra, ale my zakładamy, że kondycję mamy zrobioną i idziemy.
Tak, idziemy do dzielnicy tak zwanej Castro. To dzielnica gejowska. Ona też się pojawia w przewodnikach, ale dużo ludzi tam tak aż nie ląduje w San Francisco. A San Francisco jest ogólnie bardzo takim otwartym miastem, bardzo tolerancyjnym i zwłaszcza widać to już jak już wjeżdżamy do Castro, to widzimy, wszędzie są flagi powywieszane kolorowe z tęczą. Często można spotkać osoby, które po prostu chodzą nago. Najczęściej mężczyźni, kobiet raczej nie widziałam. Jest nakaz, żeby muszą coś nosić na przedniej części ciała, ale ogólnie dzielnica jest jedną z najbezpieczniejszych, myślę, dzielnic w całym mieście. To jedna chyba jedyna taka dzielnica może w całych Stanach, nie wiem czy no może na świecie, która byłaby właśnie tak przydekorowana, tak otwarta. Moją taką ulubioną kawiarnią tam jest Philz Coffee i polecam tam wypić sobie, jeśli lubisz takie cynamon i takie sprawy, to polecam sobie kupić Ginger Snap, Sweet and Creamy. Jest pycha. Więc to wypić tam już sobie Irish Coffee z...
Tak, bo słyszałam, że w ogóle Irish Coffee powstało z San Francisco.
Tak, to ona właśnie w Russian Hill, to właśnie tam powstało. Z Castro możemy też przejść do pięknego parku, który nazywa się Dolores Park. Nie wiem, kto zaprojektował ten park, ale na pewno dałabym mu nagrodę, na pewno ktoś dostał nagrodę na to. Park jest położony jakby na wzgórzu i on tak się rozkłada pięknie. Jeśli wejdziemy na samą górę, no to mamy panoramę na całe miasto. Już tak troszkę z daleka, jesteśmy troszkę dalej od centrum. Dalej przechodzimy do takiego już popularnego miejsca, które nazywa się Palace of Fine Arts.
To zostało wybudowane tuż po trzęsieniu ziemi w 1906. Tutaj na taką exposition, która odbywała się w San Francisco. Cały budynek wygląda, <laughs> jakby właśnie został wycięty gdzieś właśnie z Rzymu albo z Grecji. Przepiękne miejsce, tam dużo ludzi robi sobie zdjęcia ślubne. Mały park jest, pływają łabędzie, więc taki idyliczny taki widok. Po drodze przechodzimy sobie właśnie przez to i wchodzimy na Crissyfield. I tam możemy wypożyczyć rower, tutaj bym bardzo polecała w którymś miejscu, ponieważ stamtąd pójdziemy między innymi możemy wejść na Golden Gate Bridge, jeśli chcemy.
Chcemy.
I możemy też stamtąd iść już prosto sobie na most. Jest to dosyć długa droga, około 40 minut może, żeby wejść na most stamtąd. Rower jakby był najlepszy moim zdaniem, bo rower możemy zaparkować wszędzie, a jeśli wjeżdżamy jeszcze na most i szukamy parkingu przez godzinę, no to już taka cała radość jakby odchodzi. Most ma około to jest już 2 kilometrów może, bo
2737 metrów.
Aha, to teraz proszę. Wydaje się bardzo długi, więc ja nigdy raz tylko przeszłam, ale później już nie chciało mi się iść z powrotem za bardzo, więc rowerem najlepiej, albo jeśli chcę, no to tylko do połowy mostu. Chociaż najlepszy widok na całe miasto jest z drugiej strony mostu, wtedy widzimy całą panoramę miasta. I to najlepiej zrobić albo po południu, albo rano, ponieważ o 12 godzinie dosyć słońce jest ostre, więc aż tak wyraźnie tego nie widać. A od strony miasta na moście jest kilka punktów widokowych i są ścieżki, którymi możemy przejść i sobie zrobić tam fajne zdjęcie. Warto też zejść na dół na plażę pod most i tam jest też super widok na most jakby z dołu. Często się pojawia na Instagramie takie zdjęcie.
Jestem teraz w takim bardzo popularnym miejscu widokowym, które nazywa się Battery Spencer. Mamy tutaj piękny widok na cały most. Stąd właśnie pochodzą te super zdjęcia, które każdy ma z mostem. Niestety jest bardzo wietrznie, co widać po mojej fryzurze.
Połowa San Francisco ogólnie jest zbudowana na wydmach. No i kiedyś to były ogromne wydmy i cały Golden Gate Park jest położony na wydmach. Wszystko jest jakby zasadzone przez ludzi. Między innymi właśnie te wysokie drzewa eukaliptusy, które można spotkać w San Francisco, <laughs> co jest takie troszkę dziwne, bo to jest australijskie drzewo, a tutaj je wszędzie posadzono. Między innymi po to, żeby zatrzymać te silne wiatry z nad oceanu. Eukaliptusy dosyć szybko rosną i są dosyć duże, rozpościerają się, więc je zobaczymy na pewno tutaj wszędzie w całym mieście.
Wokół San Francisco jest ponad 40 tych wzgórz. Jak strome są te ulice i czy to przeszkadza w takim normalnym funkcjonowaniu?
Troszkę przeszkadza, tak. Są dosyć strome, zgadza się. Czasami jest znak, że na przykład nie polecają, żeby ktoś na przykład z takim większym samochodem wjeżdżał na taką ulicę.
Dużo, dużo aut w ogóle spada z tych dróg, bo jak oni parkują w ten sposób, to się zsuwają?
To, o właśnie, żeby to właśnie, mogą się zsunąć, większość samochodów ma automatyczną skrzynię biegu, więc one automatycznie się blokują, jeśli zrobimy na ten parking. Ale też jest taka zasada, że jeśli parkujemy na którejś ulicy, czy jedzie tak, czy tak, to musimy koła skręcić w odpowiednią stronę. Czyli jeśli tak nie skręcimy i zaparkujemy, to możemy dostać mandat. I troszkę jest takie utrudnienie. Ja mieszkam na wzgórzu, więc tak, rower troszkę odpada już. No,
Elektryczny.
nie mam elektrycznego właśnie i mam zwykły rower. I autobusem najczęściej wracam już do domu z powrotem. Też jest taka fajna rzecz, że jak masz rower w San Francisco, to autobusy mają z przodu taką rozstawianą jakby rączkę i można tam załadować swój rower do góry. Jeśli miałabym wybrać, gdzie bym chciała mieszkać, to bym mieszkała raczej w takiej płaskiej części miasta, które wzgórza w San Francisco najczęściej te duże, to mają tańsze mieszkania niż te rejony, gdzie jest płasko.
Czyli można poznać, kto mieszka na wzgórzu, bo ma super sylwetkę i kondycję.
Tak, o tak, to na pewno, tak.
Brzmi super, San Francisco, także pakuję wielki plecak w takim razie, taki przewielki i przyjeżdżam, Beata, na miesiąc, dwa albo pół roku.
Naprawdę jakby ktoś tak chciał się zagłębić, to tydzień na pewno nie wystarczy. No ja już tu jestem 6 lat i jeszcze <laughs> nie zobaczyłam wszystkiego.
Dziękuję Ci raz jeszcze, <laughs> że zabrałaś nas w tą podróż.
A dzięki bardzo, miłego wieczoru.
Dzięki, miłego dnia. <laughs> Pa!
Okej.